W dwa tysiące dziewiętnastym roku oficjalnie i hucznie zapowiedziano powstanie M M O w uniwersum M T G. Z czasem dowiedzieliśmy się, że gra będzie nosić mało oryginalny tytuł Magic Legends i skręci nieco bardziej w action R P G. W zeszłym tygodniu gra została wreszcie udostępniona w formie open bety, a ludzie na całym świecie mieli okazję spędzić czas jako Planeswalker na Zendikarze, Dominarii czy Innistradzie. Ja sam od samego początku byłem nieco sceptyczny, ale przez ostatni tydzień spędziłem w grze ponad dwadzieścia godzin, wbijając mniej więcej trzydziesty piąty poziom, zwiedzając wszystkie dostępne w grze krainy i bawiąc się endgame'em. I muszę wam powiedzieć, że Magic Legends przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Sęk w tym, że nie te dobre. <laughs> Gra jest po prostu zła i obawiam się, a może raczej życzę sobie, żeby nigdy nie opuściła bety i zniknęła w mrokach niepamięci. A zaraz wam wytłumaczę dlaczego. Zacznijmy od tego, że spróbuję przybliżyć wam moją perspektywę, która miała duże znaczenie przy ocenie Magic Legends. W klasycznego karcianego Magica gram w zasadzie bez większych przerw dwadzieścia lat. Zjechałem większą część Europy i Polski, grając różnej maści turnieje, a na dodatek śmiem twierdzić, że jestem jedną z bardzo niewielu osób w Polsce, która czyta książki i komiksy o Multiverse w takich ilościach i orientuje się jako tako w lore. Ale nie samym M T G człowiek żyje. Co prawda na hack and slashe poświęciłem na pewno znacznie mniej czasu niż na karty, to jednak nie wiem, czy w jakiejkolwiek grze cyfrowej spędziłem tyle czasu, co w Diablo trzy, mając na liczniku niemal tysiąc godzin. Bawiłem się dwoma odsłonami Torchlighta, przeszedłem Grim Dawna, Hellsinga, Inquisitor Martyr i spędziłem kolejne x dziesięć godzin w Path of Exile. I wiem, że są ludzie, którzy w każdej jednej z tych pozycji wykręcili dużo więcej godzin niż ja spędziłem we wszystkich razem, to jednak uważam, że jakąś znajomość gatunku mam. Natomiast od klasycznych M M O zawsze raczej stroniłem, będąc w pełni świadom, że jak zacznę, to może być ciężko przestać, a mimo to grałem sporo w The Old Republic, Elder Scrollsy i kilka looter shooterów pokroju Division. I uzbrojony w tą całą wiedzę i porównania, oceniam Magic Legends jako pospolitą kupę. Gra jest w open becie, co moim zdaniem można wprost czytać jako sprawdzamy, jak dużo rzeczy nie działa, stąd pominę w mojej ocenie kwestie optymalizacji, cięcia się serwerów, niewidzialne ściany i tak dalej. Ale skoro silnik mikropłatności dali radę rozbudować do takiego poziomu i oczekują od graczy dolarów, to całą resztę zamierzam skomentować bez wahania. Biorę też poprawkę na to, że tytuł jest free to play, ale nadal graficznie Legends moim zdaniem wygląda jak tytuł z zeszłej dekady. Modele są kanciaste, animacje nienaturalne, interfejs nieczytelny, a i nawet kolory mi nie pasują.
Wizualnie jedyne, co mi się podoba, to grafiki koncepcyjne widoczne przy ładowaniu poszczególnych planów. Gdyby gra wyglądała w taki sposób, to byłbym jej w stanie bardzo dużo wybaczyć. Wracając jednak do interfejsu, kart i skilli, tu moim największym zarzutem jest to, że mając dostęp do tak niesamowitej bazy grafik i rysowników, jaką jest Magic, twórcy stworzyli taką masę nieczytelnych koszmarków. Bardzo dużo czasu zajęło mi, zanim zacząłem odróżniać poszczególne skille, a Green Warden i Rampage myliły mi się jeszcze długo potem. To samo artefakty i ekwipunek. To wszystko jest zwyczajnie brzydkie i wygląda jak najtańsze generic fantasy item z dowolnej bazy grafik. Wracając na chwilę jeszcze do mikropłatności. To mogę tylko rzucić w eter pytanie, jak można w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wypuścić produkt, który ma wszystko to, co w mikropłatnościach najgorsze. Za dolary można sobie kupić boost do nagród i zwiększyć wypadające ze stworków itemki walutę, czyli po prostu pay to win. Na dodatek dostajemy boostery, które jakoś tam nawiązują do tego, co mamy w karciance, tyle że w karciance mamy chociaż zagwarantowany rozkład zawartości. Wiecie, R albo Mythic, jakieś uncommony, commony i tak dalej. Tutaj możemy otworzyć paczkę, która jest pustsza niż jakbyśmy otworzyli boostera z samymi commonami. Pewnie da się trafić lepszą, ale ja dostałem tylko takie, a kupiłem sobie trzy, na które udało mi się uzbierać, zmieniając zebraną walutę gry na walutę Zen. Także da się to robić w ogóle za darmo, grindując, ale to nie jest tego warte. Czyli dostajemy najgorszy wariant losowych skrzynek, w których za dolary dostajemy kupę. A, a na deser możemy sobie kupić jakieś skórki dla naszych stworów, których ceny są tak bezsensowne, że nawet nie próbowałem tego ruszyć. No i Battle Pass, który śledzi daily i weekly zadania. Ale tu progres jest tak minimalny, że nie sądzę, żeby to się opłacało. Drugim dużym problemem gry jest fabuła i wprowadzenie gracza w multiverse. <laughs> W zasadzie jej totalny brak. Przez większość czasu absolutnie nie wiem, co i po co robię. Misje nie wykraczają poza przynieś, zanieś, włącz, wyłącz, zabij. Gra nie dała mi poczucia celu, misji, ani nie tłumaczy, co to znaczy być wędrowcem. Ot, pojawiamy się gdzieś w Blind Eternities po odpaleniu iskry i wpadamy na Ral Zareka. Koniec. Tyle w temacie bycia wędrowcem. Wszyscy napotkani N P C zakładają, że jesteśmy po tej dobrej stronie i wysyłają nas na kolejne questy, które można bezmyślnie wyklikać. A część z nich ma jakieś irracjonalne timery, które trzeba czasem bezczynnie przeczekiwać. Ilość postaci, z którymi można porozmawiać i nawiązać interakcję albo dowiedzieć się czegoś więcej o świecie, jest w zasadzie żadna. Ilość opcji dialogowych tylko kilka razy wychodzi poza jedną i o ile ja załapałem motyw z wirem na Zendikarze, to nie sądzę, żeby ktokolwiek, kto siada do Magic Legends bez znajomości Zendikaru, załapał, o co tu w ogóle chodzi. I żeby nie było, na plus można policzyć grze to, że rzeczywiście poruszamy się po multiverse, a odwiedzane przez nas plany są całkiem klimatyczne, to znaczy będąc na Innistradzie walczymy z wilkołakami i slabami, a na Zendikarze co i rusz potykamy się o leżące hedrony. Spotykamy Ral Zareka, Anisę, Lyrę, Jodaha, potomków Kejpszena, przedstawicieli rodu Markow i tak dalej.
Ale to wszystko wygląda bardziej, jakby było inspirowane M T G, a nie w oparciu o nie. Motyw Darigaza jest zastanawiający, a na dodatek te światy są bardzo puste i nie ma kto ich nam przybliżać. Można czasem biegać kilka minut po głównej mapie i nie trafić na żadnych przeciwników. I wiecie, nie to żeby w takim Diablo była nie wiem jaka głęboka fabuła, ale samo znajdywanie notatek czy opowieści Deckarda sprawiają, że czujesz się częścią sanktuarium i chcesz o nie walczyć. Tutaj po rozmowie z Nisą pozostaje mi tylko wzruszanie ramionami. Jak dla mnie to oznaka strasznego lenistwa devów, którym się po prostu nie chciało sięgnąć nieco głębiej do materiałów źródłowych. Archmage Eternal Jodah jest tak drewniany, że to boli. A Squee, cóż, po przeczytaniu całej sagi Weatherlight czuję się osobiście obrażony tym, jak został przedstawiony. Frustrujące jest też to, że od samego początku gry dostajemy różnej maści nagrody i walutę, której gra nam nie tłumaczy. Co robić ze skrawkami kart czy eterem, dowiadujemy się dwie godziny po tym, jak zbierzemy jej pierwsze fragmenty. I w ogóle kwestia lootu w tej grze i waluty jest zwyczajnie fatalna. Cały silnik wydaje się być pomyślany wyłącznie pod endgame i pay to win. Ja do tej pory nie bardzo rozumiem, po co miałbym farmić tą walutę Zen na przykład. Dla kupowania Battle Passa, brzydkich skórek i boostów? Nie dziękuję. Tego typu mechaniki tylko psują grę. Kupowanie skrawków kart to jest też mordęga. Z dziennym limitem żetonów i ciągłym brakiem tych samych kart u brokera. A generowanie gotówki i eteru? Tragedia. Do tego zbieramy manę, żeby móc rozbudowywać nasze Meditation Realm, który pozwala generować sobie dodatkowe zasoby i odblokowywać na przykład dostęp do rzadszych artefaktów. Ale jak dla mnie tego mogłoby w ogóle nie być, tak samo jak całego lootu. Na początku myślałem, że tego elementu w ogóle nie ma, co byłoby strasznie dziwne jak na hack and slasha czy tam hack and casta. Ale po jakimś czasie okazuje się, że jednak coś tam z tych przeciwników wypada, a my zbieramy to automatycznie. Możemy podnosić poziom sprzętu, co bardzo mozolnie rozwija naszą postać, ale to wszystko musicie odkryć sami, bo gra nawet wam tego nie sugeruje. I tu spoiler alert, fabuła na samym końcu nie ma rozwiązania. Beta Legends to tak naprawdę jakiś ułamek gry, bo po przejściu dostępnych światów nic się nie dzieje. Żadnego podsumowania rozdziału, walki z bossem, wyjaśnienia, o co do cholery chodzi. Wypełniamy nasze kilka misji na każdym z planów i tyle. Kim jest czerwonowłosa walkerka? Co mamy dalej robić? Ekran końcowy? Cokolwiek? Może chociaż jakaś sugestia, gdzie są daily i weekly misje pod endgame? Nie. Sam se szukaj. Dramat. Kolejną rzeczą, nad którą zamierzam się popastwić, jest element, który miał sprawić, że Magic Legends będzie wyjątkowe, a mianowicie karty, budowanie deku i skilli. I to jest niestety dno. Ciekawy pomysł, który w praktyce i tak kończy się tym, że rzucamy jak leci, żeby tylko przeżyć wszystko, co mamy dostępne. Na początku wybieramy klasę postaci odpowiadającą jednemu z kolorów many i takie karty będziemy na początku dostawać, z czasem zbierając skrawki do wszystkiego.
Możemy potem miksować nasze deki w dwukolorowe talie, a resztę sprzedawać na ryneczku. Kart jest coraz więcej, potem możemy sobie odkrywać i dokupywać kolejne w swojej bazie. W teorii wszystko fajnie. Ale sama mechanika i fakt dobierania tych umiejętności w sposób totalnie losowy oraz to, że część z nich jest bardzo przeciętna albo bazuje na istnieniu stworów, sprawia, że przez większość czasu albo w ogóle nie korzystamy z zaklęć, przyzywając tylko stwory, albo odpalamy wszystko po kolei właśnie tylko i wyłącznie po to, żeby w ogóle przeżyć. Limit ilości stworów w deku też nie pomaga. Nie raz i nie dwa kończyłem w sytuacji, w której na rynku miałem cztery boosty stworów i żadnego stwora. Karciany Magic oferuje całą masę synergii, których tutaj raczej nie uświadczycie. Serio, próbowałem wymyślić jakieś komba i albo te pojawiają się dopiero po czterdziestej godzinie, albo nie za bardzo jest tutaj co składać. I tak jak artefaktom i ekwipunkowi wbijamy kolejne poziomy, tak samo możemy awansować karty po zebraniu odpowiedniej ilości skrawków. Ja dobiłem do mniej więcej piątego poziomu speli i, i faktycznie były wtedy silniejsze, ale to ciągle te same spele co na początku. No i wreszcie moim zdaniem kluczowym elementem tego typu gier jest progres naszej postaci. Jeśli ten jest satysfakcjonujący, to i grze da się wybaczyć inne wady. Ale niestety tak tutaj nie jest. Już wspominałem, że levelowanie kart jest bardzo wolne i nie czuć różnicy. Ekwipunek też nie daje poczucia zyskiwania potęgi. Rozbudowa Meditation Realm jest nieciekawa. Zostają nam więc poziomy samej postaci, które znowu w zasadzie nic nie zmieniają, bo kończą się na trzydziestym poziomie, a potem to chyba już wbijamy tylko i wyłącznie dla własnej satysfakcji. Ani nie odblokowujemy niczego nowego, ani nie dostajemy jakichś specjalnych premii. Jakieś minimalne gratisy i to, jak mówiłem, przy tych pierwszych trzydziestu. Serio, po dwóch godzinach gry już mi się nie chciało nic w niej więcej robić. trzydzieści poziomów naszego wędrowca niewiele nam daje, a zmiany poziomu trudności tylko wydłużają czas klikania w wykonywaniu poszczególnych misji. Nasz bohater ma swojego rodzaju punktację, która jest sumą siły jego ekwipunku, artefaktów, kart w talii i jego samego. To jest okej, bo widać progres, ale mam duże wątpliwości, czy ten licznik jest w stanie rozpoznać niuanse i minimalne synergie w dekach. W każdym razie, kierując się tą punktacją, wiemy mniej więcej, który z czterech poziomów trudności wybrać. Ja dobiłem do trzeciego. Każdy oferuje dodatkowe nagrody, więcej mobów i tak dalej. Można sobie potem grę utrudniać i dawać bonusy do nagród, ale podziwiam każdego, komu wystarczyło samo zaparcia, żeby doczłapać do tego etapu. Skoro mechanika gry kuleje, grafika też, osadzenie w świecie jest praktycznie żadne, a i śledzenie progresu postaci i loot ekwipunku nie daje frajdy, to może chociaż te elementy M M O są w porządku. Eee, nie bardzo. Gra w żaden sposób nie wspiera grania w teamie. Nie ma praktycznie różnicy, czy czyścić etap samemu, czy w trzyosobowym zespole. Serwery tak szybko jak pierwszego dnia się zapełniły, tak szybko się później opróżniły. Szczerze, nawet chciałem namówić żonę i brata, żeby wspólnie pobiegać, <laughs> ale ta gra tak bardzo nic nie oferuje, że wstyd było w ogóle zaczynać rozmowę. Handel walutami dzieje się nie bezpośrednio, a jedyne co mogłoby być fajne to pojedynki.
Tylko że nic się na nich nie zyskuje, w związku z czym nikt ich nie gra. Próbowałem pogadać na czacie i złapać jakiś random team, ale efekty były <laughs> jeszcze gorsze niż losowe drużyny w C S ie. Pełne dzieci z Rosji. E, już kilka razy wspominałem o tym, jak wygląda endgame, czyli grindujemy w kółko te same misje, które już wykonaliśmy, by zebrać zasoby, które pozwolą nam wbić wyższy level kart w naszym decku, rozwinąć naszą bazę i zwiększyć moc artefaktów i ekwipunku. Robimy dalej questy i tak dalej. Niby standard. Ale ile można grać w kółko tą samą misję? Wydawało mi się, że losowo generowane lochy to już jest jakiś standard. A tu nie. Jedziemy w kółko to samo. Co gorsza, żeby rozwijać nasz konkretny build, będziemy grać w kółko jedną, dwie misje, te same, z największym payoutem w naszych kolorach many. Może ktoś już odkrył jakiś lepszy sposób na grind, ale ten, który nasuwa się intuicyjnie, jest fatalny. Po tygodniu grania totalnie tych samych nudnych misji odechciało mi się zupełnie. Przyznaję, że na trzecim poziomie trudności ilość mobów i wyzwanie, jakim stała się gra, wreszcie zaczęło być nieco satysfakcjonujące. Wszystko, o czym mówiłem do tej pory, to tylko największe z wad gry. Te mniejsze dałoby się mnożyć w nieskończoność. Słaby system respawn mobów we wspólnych instancjach, co sprawia, że mapy są puste. Dziwny system szybkiej podróży, targowisko, na którym nie da się filtrować posiadanych rzeczy i marnuje kupę czasu przeklikując poszczególne pozycje, żeby sprawdzić, czy w ogóle mamy czary, które chcemy sprzedać albo kupić. Schowek z rzeczami, gdzie zajęło mi chwilę, zanim w ogóle znalazłem, gdzie trafiają bonusy zdobywane w ramach darmowej części Battle Passa. I tak dalej, i tak dalej. Podsumowując, wszystkie elementy gry, które mogły sprawić, że Magic Legends będzie ciekawą pozycją, takie nie są. I widać w nich pośpiech i lenistwo deweloperów. W ramach bety dostaliśmy moim zdaniem jedną dziesiątą część pełnej gry. Magic Legends wyróżnia się jedynie swoją totalną przeciętnością i jako takiej nie wróżę jej długiego życia. To wygląda jak gra, która pierwotnie miała zostać wydana na telefon. Serio, planowałem, że zrobię ten odcinek po premierze Open Bety, jak tylko ją ogłoszono i nie spodziewałem się, że nawet nie będę próbował tej pozycji bronić. Nie liczyłem na cud, bądźmy szczerzy, ale nie spodziewałem się takiego nudnego koszmarka, który szkoda, że w ogóle powstał. Mam nadzieję, że będzie również to klapa finansowa. Niech Wizardzi lepiej dobierają sobie partnerów biznesowych, bo szczerze mówiąc, Cryptic od razu pachniało porażką. Albo zwyczajnie niech się skoncentrują na tym, co jeszcze jako tako im wychodzi i zostaną przy samej karciance. Magic Legends odstawiam na półkę. W tej grze drzemał niesamowity potencjał i fakt, że karcianka zapewnia stały dopływ kontentu i Wizardzi odwalają większość roboty, mógł zapewnić tej grze długie życie. Z tego też powodu pewnie będę zerkał tam co jakiś czas, sprawdzając, co się dzieje, bo może zaczną dodawać jakieś ciekawsze eventy albo cokolwiek. Gra powinna trafić do gruntownego rebuildu, jak Anthem i Artifact, chociaż <laughs> wiem, jak to się skończyło w obu tych przypadkach.
Z dużych tematów powiązanych z M T G mamy na horyzoncie jeszcze Netflixową animację, ale patrząc na Magic Legends, to moje oczekiwania z niskich spadły właśnie do w zasadzie żadnych. No nic, idę na pocieszenie poprzeglądać sobie spoilery Strixhaven, a w tym gatunku pozostaje chyba tylko czekać na Diablo cztery albo Diablo Resurrected. A, ale oba tytuły póki co nie napawają optymizmem, a raczej wyglądają jak kolejny skok na kasę. Ech, do zobaczenia.